Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, czym jest dochód pasywny i jak go stworzyć, jak z niego korzystać. Zapraszam! Zacznijmy od tego, czym jest dochód pasywny. Jest to taki dochód, który w pewnym momencie napływa sam. Brzmi to niewiarygodnie, prawda? Jednak taki dochód ma każdy bogaty człowiek i chciałabym Ci pokazać, że to wcale nie jest takie trudne i jest to na wyciągnięcie Twojej ręki, tylko musisz wiedzieć, w jaki sposób się tego podjąć. Ja buduję swój dochód pasywny na sieci marketingowej i na tym się oprę, bo nie chcę opowiadać Ci o czymś, co znam tylko z internetu, z książek, tylko coś, co sama faktycznie robię. Moja sieć marketingowa zajmuje się produktami aloesowymi, czyli kosmetykami i kolorówką, i kosmetykami, które używasz na co dzień. Wszystko to, co masz w łazience. Pasty do zębów, dezodoranty, żele do mycia ciała, szampony, odżywki i tak dalej. Wszystko to, co używasz, tak jak przed chwilą powiedziałam, do dbania o swoje ciało. I do tego napoje aloesowe oraz wszystkie witaminy, minerały, suplementy diety, również e, odżywki, które używasz na siłowni. Zacznijmy od tego, dlaczego w ogóle zajęłam się siecią marketingową. Zależy mi na tym, żeby zarabiać pieniądze, na tym, żeby dochód pasywny w przyszłości szedł ze mną za rękę. I do tego wybrałam produkty aloesowe, ponieważ używam ich na co dzień. Oczywiście możemy wybrać sobie sieć marketingową, których produkty nie będą nas zadowalać oraz nie będziemy ich używać. Jednak jest to strzał w kolano, ponieważ założeniem sieci marketingowej jest to, aby polecać drugiej osobie nasze produkty. Chyba nie muszę Ci tego tłumaczyć, że polecanie produktów, których sami nie używamy i ich nie lubimy, jest kłamstwem, czyli oszukujemy drugą osobę, a to nie na tym polega. Automatycznie rejestrując się w jakiejkolwiek sieci marketingowej, już na samym wstępie mamy rabat na nasze produkty. Więc po co nam rabat na produkty, których nie będziemy używać? Przede wszystkim patrzymy tutaj na siebie. Ja jestem zadowolona z produktów, które są w mojej firmie i sama ich używam. Nie muszę iść do jakiegokolwiek supermarketu czy do jakiejkolwiek drogerii, żeby kupić sobie kosmetyki. Ja kupuję dobrej jakości, wręcz luksusowej produkty, ich używam i do tego mam zniżkę. Więc tutaj już oszczędzam, ale to tylko na starcie. Jeżeli zaczynamy pracować, czyli bierzemy sieć marketingową jako biznes, nie tylko jako korzyść dla nas, to zarabiamy również na oferowaniu drugiemu człowiekowi produktów. Możemy je sprzedawać właśnie drugiej osobie albo oferować mu wejście do naszej sieci marketingowej. Czyli rejestrujemy taką osobę do naszej sieci marketingowej, przestawiamy w głowach e, naszych partnerów to, że nie chodzimy do sklepów kupować produkty, tylko kupujemy od siebie. W jaki jeszcze sposób możemy tutaj zarabiać?
Wprowadzając nowe osoby do sieci marketingowej, takie osoby robią zakupy i my mamy z nich procent. Te osoby nic nie tracą, nie, nie są przez nas wykorzystywane, my po prostu dostajemy bonus od firmy za to, że taka osoba została przez nas wprowadzona. Wiele osób zarzuca, że jest to wyzysk, jednak wyzysk jest wtedy, kiedy osoba pracuje, dostaje mniej tylko dlatego, bo my dostajemy jej część. A tutaj nie ma takiej sytuacji. My po prostu dostajemy bonus, a ta osoba zarabia tyle, ile sobie zapracuje. W jaki sposób jest to dochód pasywny? Otóż, jeżeli robisz to samo na co dzień, czyli zakupy, ale robisz je u siebie i do tego robisz to przez internet, więc nie musisz tracić czasu na to, żeby wyjść do sklepu i nauczysz tego wszystkich osób, które są w pierwszej linii pod tobą oraz osoby w pierwszej linii nauczą tego z drugiej linii, druga linia trzecią i tak dalej w głąb. W pewnym momencie ty dostajesz bonusy tylko za to, że nauczyłeś tych ludzi kupować u siebie, a nie w sklepie. Oczywiście na początku musisz w to włożyć masę energii, pokazać ludziom, że to działa, bo oczywiście wielu ludzi jest uprzedzonych, nie do końca w to wierzy, nie wierzy w to, że pieniądze po prostu mogą wpłynąć na konto, ale tak jest i po prostu musimy się na to otworzyć, dlatego jesteś na tym kanale, bo jest to rozwój osobisty, czyli poszerzamy swoje horyzonty. Oczywiście sieci marketingowe są najróżniejsze, nie jest to tylko kosmetyka. Są to również produkty do czyszczenia domów, jest to pakiet lekarski, um, cokolwiek, usługi najróżniejsze, najróżniejsze produkty, jesteś w stanie wszystko znaleźć, więc czy nie warto jest poświęcić czas na zarejestrowanie się, co trwa kilkanaście sekund i na wstępie już dostać rabat? Jak widzisz, nie reklamuję żadnej firmy. Nie zależy mi na tym, żebyś zarejestrował się do konkretnej sieci, do konkretnej firmy. Zależy mi na tym, żebyś zrozumiał, czym jest dochód pasywny i w jaki sposób ja go buduję. Oczywiście to nie jest takie proste, jak się wydaje. To znaczy jest, ale musisz w to włożyć dużo pracy. Na początku budujesz taką sieć marketingową, czyli szukasz osób, które również tak jak ty chciałyby mieć dochód pasywny i uczysz ich tego, co wcześniej ci powiedziałam. Czyli przede wszystkim polecanie produktów oraz kupowanie u siebie, a nie kupowanie w sklepie. Jeżeli te osoby zaczną przekazywać tę wiedzę dalej, to w pewnym momencie dojdziesz do jakiejś sumy, która zacznie cię zadowalać i ty już nie będziesz musiał robić nic, poza tym, że nadal będziesz kupował u siebie. Oczywiście im więcej pracy w to włożysz, tym więcej będziesz zarabiał. Pewnie pojawi się tutaj kontratak, że nie masz czasu, że na początku to są grosze. Jednak nie patrz na to tu i teraz. Zobacz na pięć lat w przód. Jeżeli ja mam dwadzieścia jeden lat i za pięć lat będę miała już dochód pasywny, to jestem z tego zadowolona, bo ani mnie, ani ciebie nie stać na to, Żeby odpuścić pieniądze, żeby odpuścić kilka tysięcy złotych, które po prostu tak naprawdę już wtedy będą spadać nam z nieba. Więc zastanów się nad tym. Jeżeli masz jakieś pytania, to napisz do mnie, ja Ci oczywiście odpowiem. Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć więcej o mojej sieci marketingowej, zapraszam również czy na Facebooku, czy na maila. Zapraszam również do łapkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału. Więc mam nadzieję, że się odezwiesz, że będziesz chciał budować swoją sieć marketingową i będziesz chciał zarabiać pasywnie. Trzymaj się, pozdrawiam Cię, cześć!